Hejka kochani, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Często spotykam się, nie mogę powiedzieć, że z przytykami, chyba nie mogę tak powiedzieć, tylko z uwagami, że jestem niespójna w tym, co mówię tutaj na kanale i w tym, co robię na co dzień. Parę razy usłyszałam to też w gronie bliskich mi osób, co mnie potwornie zabolało. Pojawiły się różne stwierdzenia, których też nie do końca zrozumiałam. W każdym razie parę razy usłyszałam, że tutaj na kanale się mądruję, a potem na żywo różne rzeczy robię, to na przykład się z kimś pokłócę i powiem różne raniące słowa i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, że zarzut tej niespójności siedział we mnie długi czas, jakby nie mogłam tego przepracować, nie wiedziałam do końca, co z tym zrobić, bo jestem świadoma swoich grzechów, wiem, że robię dużo rzeczy źle. No też po to chodzę do spowiedzi, ale jednak to jakoś tak we mnie siedziało, że w końcu pomyślałam, może faktycznie nie ma co tego nagrywać. No bo potem właśnie ta niespójność, to coś tam, to mi się też nie udaje na przykład czegoś w życie wprowadzić, ja mówię o tym tutaj. Także długo nad tym myślałam i wyobraźcie sobie, że w piątek byłam w Częstochowie na Jasnej Górze i była homilia wygłoszona przez arcybiskupa Wacława Depo. Wyobraźcie sobie, że odniósł się dokładnie do tego, nad czym myślałam, co w ogóle we mnie siedziało, co we mnie pracowało i w sumie nie wiedziałam, w którym kierunku to pójdzie. Czy jakby mam się tym nie przejmować, dalej to robić, dalej tutaj nagrywać. No i też będę popełniać błędy, wiadomo, ale ważne, żeby się starać. No i wyobraźcie sobie, że tam na kazaniu właśnie w Częstochowie dostałam na to odpowiedź, posłuchajcie, zapisałam to sobie. Wierzący nawet gdy jest niespójny w tym, co mówi i co czyni, nie może i nie powinien przemilczeć wymagań Ewangelii. I powiedział też arcybiskup coś takiego, że prawdą jest, że jesteśmy grzesznikami, jednak nie możemy się przez to dać szantażować, że ktoś będzie chciał nas uciszyć, to my nie możemy na to pozwolić, bo na przykład też apostołowie, czy święci w ogóle Kościoła też popełniali błędy, mieli świadomość swojej grzeszności, mimo to głosili Ewangelię, mówili o Jezusie. Też może znacie takie powiedzenie, święty Kościół grzesznych ludzi. Tak więc nie możemy dać się uciszać przez to, że popełniamy błędy, że jesteśmy ludźmi i będziemy grzeszyć. My mamy się starać dążyć do świętości, ale ten upadek będzie towarzyszył w życiu. I też na kazaniu było takie mega zdanie, każdy, kto głosi wiarę, głosi coś, co go przerasta. I to jest prawda. Panuje takie przekonanie, że katolik to jest ktoś jakby musi być święty, że on nie może popełnić błędu. I faktycznie błędy, grzechy katolików rażą bardzo i to niejednokrotnie po prostu gorszą ludzi. I ja sama widzę, że jak coś się dzieje na przykład złego w parafii, widzę, że nie wiem, jakieś relacje są popsute albo coś, to to boli, no nie? Że ludzie, którzy powinni jednak no trochę też dawać właśnie to świadectwo życia i w ogóle, też upadają i ta świadomość boli, ale musimy wiedzieć, że tak będzie, bo jesteśmy ludźmi. Także to nie jest tak, że katolik jest święty. Katolik dąży do świętości, ale będzie ten grzech towarzyszył, mimo wszystko będzie upadał. Chciałam się tym z wami bardzo podzielić, bo już któryś raz widzę właśnie, że ludzie tak oceniają. O, ten jest katolikiem, a robi to, to i to, nie, to ja nie chcę takiej wiary i tak dalej. Faktycznie to czasem boli, ale mówię wam, jesteśmy ludźmi słabymi, więc upadek będzie nam towarzyszył. Na kazaniu dostaliśmy odpowiedź, że mimo to mamy głosić Ewangelię, mimo to mamy się starać i właśnie mówić o Jezusie i ludzi starać się pociągać. Oczywiście to świadectwo życia też musi być autentyczne, także musimy się po prostu bardzo starać. Bardzo chciałam się tym z wami podzielić. Powiem wam, że to bardzo długo we mnie siedziało, te myśli. Usłyszałam parę takich słów, które mnie bardzo zraniły, bardzo mnie tak Przytłoczyły. Nie wiedziałam do końca właśnie, co z tym zrobić, w którym kierunku pójść. I tak biłam się z tymi myślami. Faktycznie, że może to jest takie, wiecie, głupie, że ja tutaj tak staram się przekazywać dobre treści, a potem sama niejednokrotnie upadam i to mnie tak męczyło. Ale dostałam właśnie odpowiedź w Częstochowie na mszy, także od razu jakoś mi jest lepiej z tym. Także głowa do góry, mamy co robić, działamy. Dziękuję, kochani, za obejrzenie tego odcinka. <laughs> Musiałam się z wami tym podzielić. Pozdrawiam wszystkich i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach i materiałach. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ostatnio wleciał na kanał, a dawno już vlogów nie było. Także cieszę się, bo widziałam, że też oglądacie. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze i jeśli chcecie więcej vlogów, to mogę nagrywać.